Dzień dobry. E, Ja mam do Pani dzisiaj takie pytanie. E, Jak wygląda Pani praca? Tak na co dzień.
Ojej, ale ta praca w domu czy ta praca na planie? Bo <laughs> na planie.
Może na, na planie.
No przede wszystkim to jest czekanie tak naprawdę i taka wewnętrzna mobilizacja do tego, że za chwilę ktoś właśnie może podejść i powiedzieć: Pani Agnieszko, Pani Agnieszko, prosimy na plan, prosimy na plan.
Mhm.
Także jest to pełne oczekiwanie. No a praca wygląda, polega na tym, że rano około godziny szóstej odbierają mnie przeważnie z domu albo tak jak w tych okolicznościach przyrody z hotelu. Wiozą mnie na charakteryzację, która troszeczkę schodzi, to taka godzina. Później jest ubieranie, później jest może jakieś śniadanie i do pracy, która tak jak na przykład teraz, czekamy już tutaj właściwie dwie albo trzy godziny, żeby wejść, żeby wejść na plan, bo coś się przedłuży.
Mhm.
Także wieczny stres.
Mhm. A właśnie ma Pani takie stresujące momenty, w których y, po prostu Pani nie wie, co zrobić i, i jest ten stres?
Tak, tak, jest wiele takich momentów i zastanawiam się właściwie, czy więcej takich momentów mam w pracy, którą w jakiś sposób mam przemyślaną, przegadaną z reżyserem czy z reżyserką, czy jednak więcej takich sytuacji jest jednak tuż przed rozpoczęciem pracy, gdzie ten czas przygotowań jest dość stresujący, dlatego że nigdy nie wiem, co się wydarzy, nie wiem, jak, jak poprowadzić rolę, jak będą przebiegały rozmowy z, z reżyserem czy z reżyserką.
Mhm. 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 Mhm.
Także jakby ten stres jest i, i przed pracą, i, i w trakcie pracy.
Mhm.
No, zdarzają się, zdarza się wiele jakby nieprzewidzianych sytuacji,
Mhm.
gdzie partner może mi zagrać zupełnie, zupełnie inaczej, gdzie, e, gdzie pojawi się jakaś stresująca sytuacja, która jest przeważnie związana akurat w tej pracy z, z uciekającym czasem, tak jak dzisiaj na przykład, gdzie już dawno powinnam być na planie, jeszcze na nim nie jestem, tutaj słońce zachodzi, za chwilę zmieni się ekspozycja, za chwilę nie będziemy mogli kręcić, więc na planie już jest na pewno mm, duży stres i i napięcie.
Mhm. Mhm.
Zaraz pojawia się tam ja ze swoimi jakimiś nowymi pomysłami na rolę, a wszyscy będą mówić: dobra, dobra, Aga, super, super, ale kręćmy, wiesz, bo słońce nam zachodzi i za chwilę spadnie deszcz albo, albo śnieg nam stopnieje.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także no to są takie stresowe sytuacje, gdzie nie tylko ja decyduję o tym, jak będzie wyglądał dany dzień, tylko po prostu też inni ludzie.
Mhm. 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 A ma Pani jakieś takie sposoby na to radzenie sobie ze stresem? Takie szybkie, że musi Pani coś teraz wykonać nagle.
Tak. Yy, Technika, techniki oddechowe.
Mhm.
Bardzo pomaga mi um, oddychanie, um, myślenie sobie wtedy o, o różnych relaksacyjnych um, momentach i sytuacjach. Na pewno myślenie o czymś przyjemnym, albo na przykład myślenie o kolorach, bo takie techniki oddychania też, też są.
Mhm.
Um, Także na pewno to oddychanie jest czymś, czymś relaksacyjnym, czymś ważnym, żeby tak szybko ten stres z siebie spuścić, ale oczywiście najważniejszy również jest telefon do przyjaciela i pogadanie chwilę z, z przyjaciółką czy z przyjacielem jest: hej, trochę się stresuję, co tam u was?
Mhm.
No dobra, no to super, no to na razie.
Mhm.
I czasami to też, też wystarczy.
Mhm.
Bliscy.
Dobrze, dziękuję Pani bardzo.
Bardzo dziękuję.